Tylko 59,90 za sztukę za welurowe, gładkie zasłony na przelotkach, które sprawdzą Wam się do każdego wnętrza, bo kolorów jest mnóstwo, przepięknych odcieni, które zaraz Wam zaprezentujemy. Oczywiście jeszcze raz przypomnę, przelotka rozmiar 140 na 250 cm wysokości. I teraz tak, z tych kolorów, które tutaj mamy, mamy przepiękny taki petrolowy odcień, bardzo ładny odcień turkusu. Mamy też ciepły beż i to jest ten drugi kolor, to jest ciepły beż i chłodny beż na samym końcu. Specjalnie je powiesiłam obok siebie, żebyście mogli zobaczyć, jak chłodny beż z ciepłym beżem tutaj, jak one się różnią. A teraz zobaczcie kolejne kolory. Kolejny kolor to przepiękny zielony, jest to szmaragdowa zieleń, taka butelkowa. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Kolor beżowy i ten beż w porównaniu do tych dwóch, które Wam pokazywałam,